Skuteczny Marketing to podcast dla właścicieli firm, osób pracujących w działach marketingu oraz pasjonatów, którym zależy na sprawdzonych mechanizmach zwiększania sprzedaży. W dzisiejszym odcinku podcastu chciałbym porozmawiać o kodeksie klientów. No, nas wszystkich, bo i my jesteśmy klientami, i my jako przedsiębiorcy obsługujemy klientów, i nasi pracownicy obsługują klientów, i cokolwiek właściwie się nie robi, to ma się styczność z kimś, kto płaci za to, co my robimy. Czasami to jest pracodawca, czasami to jest inny przedsiębiorca, a czasami to jest tak zwany Kowalski. I założę się, że masz takich klientów, których uwielbiasz, z którymi genialnie ci się rozmawia, oraz takich, którzy powodują, że najlepiej byłoby ich zablokować we wszystkich kanałach. Co o tym decyduje, że pewnych klientów uwielbiamy, a innych klientów po prostu, no najlepiej chcielibyśmy, żeby sobie już poszli? No to właśnie w tym odcinku zebrałem kilka wniosków na podstawie ostatnich rozmów z przedsiębiorcami. Ich problemy, z czym się zmagają, czego nie lubią. Wierzę w to, że poprawę świata należy zacząć od swojego podwórka i mam też nadzieję taką lekką, drobną, że ten materiał pomoże wielu osobom odnaleźć się na rynku, na którym usługi fachowców są drogie, a na dodatek jest ich niewielu. Mnie branża marketingowa uczy tego, że właśnie osób, które się faktycznie na tym znają, których ja mogę na przykład pozyskać do siebie, do firmy jako podwykonawców, jako pracowników, jest niewielu i trzeba się starać o ich względy. Przejdźmy zatem do konkretów. Pierwszy taki bardzo często spotykany problem to jest to, że gdy zgłaszamy się do jakiejś firmy po ofertę i ktoś poświęca nam czas, najpierw w trakcie rozmowy, gdzie ustalamy jakieś wymagania, ustalamy jakieś cele, oczekiwania, no to później dostajemy jako follow-up, dostajemy coś na maila i warto byłoby na koniec powiedzieć, jaka jest decyzja, czy się decydujemy, czy właściwie rezygnujemy. Często spotyka się taka sytuacja przedsiębiorców, że oni wysyłają ofertę, spędzili nad nią x czasu, a na koniec odpowiada im echo. I to jest coś, co powoduje, że często ludzie skreślają później taką osobę z grona klientów, już później nie chcą z nią rozmawiać. Kwestia nie dotyczy takiego nieproszonego spamu, bo tam to oczywiście jest coś, co jest niezaplanowane, nie chcemy tego, więc to jakby zupełnie inna rzecz. Punkt drugi, zawsze możemy zaproponować obniżenie ceny, ale sprzedawca nie musi się na to zgodzić, to znaczy on może być świadomy swojej wartości, może mieć duże zapotrzebowanie albo po prostu sztywno ustalone ceny i nie będzie obniżał, bo na przykład nie umie negocjować. Trzeci punkt. Gdy ktoś rezygnuje ze świadczenia usługi nam, no to nie ma się czasami co doszukiwać drugiego dna. Często jest tak, że ktoś się do mnie zgłasza i nie mam mocy przerobowych, no to odpisuję grzecznie, że jakby nie dam rady, A w odpowiedzi dostaję różne wiadomości, czy ktoś tam jakąś złą wolę do tego dopisuje, a nie ma w tym złej woli. Po prostu jeżeli mamy duże obłożenie, to nie jestem w stanie przyjąć więcej, kierując się tutaj czynnikiem kryterium jakości. Punkt czwarty. Masz prawo oczekiwać najlepszego, ale pamiętaj, że bardzo często jakość produktu i samej obsługi klienta jest wprost proporcjonalna do ceny, bo świadomy sprzedawca tutaj znowuż wie, ile coś jest warte na rynku, no i też nie ma co się obrażać na kogoś, że zaproponowane ceny przekraczają twój budżet. No są firmy, które są w stanie tyle zapłacić, więc samemu też pewnie podnosisz regularnie ceny tego, co sprzedajesz, więc ktoś ma podobne strategie. Punkt piąty. Sprzedawcy bardzo często traktują klientów ze wzajemnością. Dlatego zachowuj się tak w stosunku do sprzedawcy, w stosunku do wykonawcy, na przykład jakiejś tam usług księgowej, tak jakbyś chciał, aby ona zachowywała się w stosunku do ciebie. Chodzi o takie zachowanie partnerskich warunków współpracy i wzajemnego szacunku i wtedy wszystko działa i idzie dużo lepiej do przodu, niż oczekujemy jakiegoś, nie wiem, służalczości, poddaństwa i jakichś takich dziwnych rzeczy. To nie jest era niewolnicza, tutaj raczej warunki partnerskie pozwalają najszybciej tą współpracę prowadzić w najbardziej dogodnych warunkach. Punkt szósty. Nie oczekuj, że ktoś się domyśli, czego oczekujesz. Po prostu warto, żebyśmy to wyrazili. Powiedz dokładnie. I też jakby moja tutaj podpowiedź jest taka, że nie ma sensu obwijać w bawełnę oczekiwań. Oczywiście można się spotkać z odmową, że ktoś nie jest w stanie tego zrobić. Możemy coś takiego mieć, taką sytuację, ale tak na serio. No to jak nawet wyrazimy to, czego chcemy, no to co najgorszego się może stać? A ludzie się nie domyślają. To znaczy, jeżeli się im nie powie, no to nie ma szans otrzymać tego, co chcemy. Punkt siódmy. Terminy działają w dwie strony. Ludzie nie robią tego, co mówisz, a robią to, co ty robisz i dostosowują się w tej relacji. Zwróciłem uwagę, że gdy na przykład ja nie dotrzymuję terminów względem kogoś, to ta osoba nie dotrzymuje terminów względem mnie. I ta równowaga naprawdę jest zazwyczaj zachowana. Gdy widzimy, że ktoś sobie odpuszcza jakiś element, to my również ten element po prostu odpuszczamy i twierdzimy, że ten aspekt współpracy nie jest dla tej osoby ważny. To działa w dwie strony. Punkt ósmy dedykuję osobom, które chcą wszystko na wczoraj. I tu przychodzą mi do głowy dwie sytuacje, obie są z branży medycznej, gdzie w pierwszej historii dosyć niedawno miałem umówioną wizytę u dentysty, no ale ze względu na obsunięcie w kalendarzu po prostu zadzwoniłem i powiedziałem, że nie jestem w stanie dotrzeć i oczywiście proponuję, że finansowo zrekompensuję to, bo pewnie zostanie luka i ktoś czekał w blokach startowych, żeby zadbać o moje zęby, No i po prostu ja tej osobie mówię, że nie dam rady, więc powiedziałem, że to zrekompensuję. No i powiedziała pani, nie ma sprawy, nie ma problemu, najbliższy termin mamy za 3 miesiące, więc wpisuję pana tutaj na najbliższy dostępny termin. Czy mogę jeszcze w czymś pomóc? Więc ja swój termin przegapiłem. Kolejna wizyta za 3 miesiące, dziękuję, nic mnie więcej nie interesuje. Drugi temat też z branży medycznej to jest to, że zgłosiłem się do przychodni, chcę umówić wizytę u lekarza rodzinnego, no i mówię, że kwestia jest recepty, zależy mi bardzo, żeby jak najszybciej się spotkać, bo potrzebuję, po prostu mi się leki skończyły. I pani w słuchawce, jak gdyby <laughs> nigdy nic, znaczy troszeczkę zdenerwowana, mówi, no i co, to pan się dzisiaj zorientował, że panu się leki kończą? Co pan nie sprawdza tego? Pani doktor jest teraz na urlopie, wraca za tydzień, trzeba było się wcześniej odezwać. Proste? Proste. Nie zawsze termin ASAP jest realny, więc dużo lepiej planować sobie pewne rzeczy z wyprzedzeniem, niż później siać ASAPy, zbierać fuck-upy i te wszystkie inne rzeczy, które się negatywne dzieją po tym, jak właśnie chcemy coś zrobić na wczoraj albo coś przegapiliśmy. No niestety żaden przedsiębiorca nie może pozwolić sobie na straty, trzymając jakieś tam puste miejsca w grafiku. Co jeszcze powinno się znaleźć na takiej liście, kodeksie klienta? Co ten klient powinien jeszcze w stosunku do ciebie robić, żeby współpracować z tobą na lepszych zasadach, na bardziej partnerskich zasadach, żeby w 100% wykorzystać potencjał tego, że może coś od ciebie kupić. Daj znać w komentarzu pod tym materiałem, jestem naprawdę bardzo ciekawy, jakie ty masz spostrzeżenia na ten temat i liczę na to, że po wysłuchaniu tego odcinka rozszerzy się twój sposób patrzenia na marketing. Tymczasem słuchaj, wdrażaj i zarabiaj. Ja trzymam za ciebie kciuki.